Witam na moim blogu w słonecznym Vancouver. Mamy końcówkę marca, 14 stopni Celsjusza na zewnątrz. Wbrew pozorom nie jest to najcieplejsza temperatura, ponieważ 2 tygodnie temu jakoś tak mieliśmy ponad 20 kresek, więc Vancouver wcale nie jest takie złe, jakie malują, albo jak ja je maluję. Bo ostatnio jak przyglądałam swojego vloga, pomyślałam, że można odnieść wrażenie, że mi się tutaj wcale nie podoba, ale nie jest to prawda, jest fajnie. No cóż, jestem Polką i odziedziczyłam trochę taką naszą cechę narodową, jaką jest narzekanie, więc reprezentuję naród dumnie. Dzisiejszy vlog będzie taki bardziej praktyczny, znaczy pójdziemy do sklepu i przyjrzymy się cenom jedzenia w Kanadzie. Tam dolar kanadyjski stoi gdzieś 2,82, czyli cena w kantorze to będzie gdzieś pewnie 2,88, ale że ja nie mam głowy matematyka, to jeżeli będę sobie chciała coś przeliczyć, to będę to robiła po prostu razy 3. No to co? To idziemy. A tak w ogóle to spójrzcie na te ładne drzewka. Ostatnio dużo drzewek u mnie na Instagramie, ale wszystko tutaj kwitnie. Albo tam, takie różowe. Dobra, koniec drzew. Idziemy. Okej, to jesteśmy w sklepie. Trafiliśmy akurat na dział ze słodkościami, czyli muffinki i takie różne rzeczy. 6 sztuk, 5,27. Do tych cen nie doliczamy taksu. Jeżeli ktoś czytał mój ostatni post na blogu, to mógł się właśnie doczytać, że do cen dodajemy 12% podatek, ale nie do żywności, więc tutaj jakie ceny widzicie, takie faktycznie zapłacicie przy kasie. Tutaj jest jakaś promocja na jabłkowe, nie wiem, jakieś ciasto francuskie po 5 dolarów, więc nie ma tragedii. Donaciki po 4 dolce i jakieś ciasteczka, no to już drogie, więc takich bym nie kupiła. Idziemy dalej. Albo zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, chińskie jakieś smakołyki po dolarze, nasiona słonecznika, też dolar. I ogółem orzeszki, jak widzicie. Migdały po 10 dolców. Jeżeli chodzi o chleb czy buły, to to jest coś takiego. Niestety nie przypomina to naszych polskich wyrobów. Ja tego nie kupuję, bo mi to nie smakuje. Cena jak na obrazku. Tu jakieś serowe paluchy.
Jedna sztuka cytryny 97 centów. Jedna sztuka limonki 25 centów. A całe takie opakowanie 4,97, więc prawie 5 dolarów za niecały kilogram. Takie opakowanie jabłek, które ma kilogram 36, kosztuje prawie 5 dolców. Takie jabłuszka, taka sama waga, prawie 6 dolców. Te zielone kosztują prawie 5 dolców. A ananas 3 dolary. Mandarynki, całe takie opakowanie 5 dolarów, a też niecały kilogram. I cała taka siateczka awokado, sztuk 5, 5 dolarów. Pomidory ważone w funtach, za funta płaci się 1,97, czyli prawie 2 dolary. Ja jeszcze nadal nie nauczyłam się przeliczać na funty kilogramów. Tutaj mamy różne ceny lodów, takie pudełka, gdzieś około 5-7 dolarów. Tutaj trochę tańsze wersje, akurat są jakieś promocje. Bardzo często są promocje, szczególnie w tym sklepie, więc zawsze da się coś upolować po taniości. O, na przykład taki dwulitrowy baniak za 5 dolarów. Więc uważam, że nie jest źle. Albo sorbecik za 4. Tutaj całe paczki lodów. Po ile tam jest sztuk? 6 sztuk za 5 dolarów. O, to jest najlepsze. Tutaj masz 4 sztuki i za 7,47. Albo tutaj 30 sztuk takich czekoladowych lodziaków za 7,50. Tutaj mamy dział mrożonych pizz. Zwykle one kosztują około 6 dolarów. Giuseppe, które mamy również u siebie. Wszystko tak oscyluje wokoło szóstki. No i nasze też Ristorante, które jest bardzo popularne w Polsce. Często oni mają tutaj promocję, że za sztukę płaci się 3 dolary, więc naprawdę można przeoszczędzić i wtedy mam wrażenie, że jest nawet taniej niż w Polsce. A tutaj tej mozzarelli to już nawet nie ma u nas w Polsce. Ja dawno nie widziałam, przynajmniej nigdzie w Trójmieście i na tym bardzo ubolewam. Widać? Nie chcę otwierać, albo otworzę. O tak. Chyba zrezygnowali w Polsce z, nie wiem, dostarczania tej pizzy. Ona jest taka dobra. No i tutaj trochę bardziej budżetowa wersja, ale bardzo niesmaczne ciasto, więc już się na pewno na nią nie skuszę. Po 3,50 prawie. Tutaj jakieś makaronowe dania, gotowe tylko do zagrzania w mikrofalówce po 2 dolary. Ale nie są to dania, którymi da się najeść. To jest takie bardziej na wkurzenie żołądka. Tu też jakieś gotowe dania.
O takie coś za 4 dolary. Albo takie coś też za 4 dolary. Mrożone rybki a la paluszki rybne około 9 dolarów. To są takie w sumie typowe paluszki rybne. No ale ceny mniej więcej tak jak się prezentują. A tu mamy nasze pierogi za 2,50. Tu jakaś inna odmiana, odrobinę droższa. A tu taki cały wór pierogów. Wybór pierogów mają naprawdę całkiem spory. Wydaje mi się, że chyba nawet większy niż my w Polsce. Ogółem te w żółtych opakowaniach to są zwykle takie wersje budżetowe. Czasami właściwie to nie ma różnicy i naprawdę opłaca się kupować, a czasami no, są niektóre ich produkty nie do końca smakowite. Cena mleka 1% 4,50, 2% też mniej więcej tyle samo. To są 4 litry, a tutaj mamy 3%, też niecałe 5 dolarów. Dwulitrowe 3,87, jakieś śmietanki po 2,50, czy jakieś tam syropy dla urozmaicenia smaku po 4,47. Cola 2 litry za 2 dolary, 6 puszek za 2,50.
Zwykła Pepsi, Pepsi Diet. I wszystko tak mniej więcej 2 dolary.
Jakieś wody smakowe, zwykłe wody. Nie, to też są smakowe wody. O, tu mamy zwykłą wodę za dolara. Cena regularna 1,37. No i tu mamy takie małe buteleczki 4, czyli 12 sztuk za niecałe 2 dolary. Pringlesy za 2,27. To chyba cena dosyć podobna co w Polsce, nie? A tu ich odpowiednik i o wiele lepszy. Mi o wiele bardziej smakuje to. Często są promocje, że na przykład dwie tuby Pringlesów można kupić za 3 dolary, albo to dwie takie za 2. Tutaj jakieś chipsiki a la Cheetosy, chociaż nie, to chyba nie są Cheetosy. Za 5 dolców. Tutaj chipsy za dolara, paluszki za dolara, ale nachoski za 3 dolary. No to są właśnie takie ceny przekąsek. O, proszę bardzo, lejsy 2,77 i Doritosy 2,77, ale i to jeszcze na promocji, ale w Dollaramie można kupić je za 2 dolce. Płatki śniadaniowe One też są na promocji, zwykle gdzieś koło 3,50 dolarów, oczywiście to w zależności. My tych raczej smaków w Polsce nie mamy, a jak mamy, to są strasznie drogie. Pamiętam raz te były w jakimś sklepie i chyba kosztowały, Boże, z 30 zł. Jakieś paczki z batonami. Takie same są w Dollaramie za 2 dolary, więc zawsze dolar różnicy. Tu też jakieś batony. Zielona herbatka 3,67. Tu też jakaś inna. Tutaj czarna herbatka. No powiem szczerze, że herbaty to oni mają tutaj dosyć drogie. Kawa tak samo. A tutaj jest jakiś wielki gigant. 216 torebek za 9,47. To nawet całkiem spoko cena. Tutaj kawki Nescafe za 7 dolarów, tutaj jakieś inne za 5 dolarów, jakieś takie maleństwa za 6. Naprawdę kawy mają tutaj dosyć drogie. Dobrze, że ja mam teraz kawę za darmo ze względu na miejsce, w którym pracuję. Hehe. Dżemiki, truskawkowy, malinowy, miodzio, owocki w puszkach, tutaj ananasek, tu mandarynki, przyprawy, papryka za 2 dolary, oregano za 2 dolary. Gdzieś tam wszystko od 2 do 3 dolarów oscyluje, jeżeli chodzi o przyprawy. Przynajmniej tej żółtej marki, która jest zwykle najtańsza. Czas na dział ciasteczkowy. Oreo za 3,77. Nie wiem, ile tam może być, z 20 tych ciastek. Tutaj jakieś inne, a la pieguski. Ale niesmaczne, pieguski są o wiele lepsze. Nie mają tutaj dobrych słodyczy, to jest fakt. Polska bije ich na głowę. Jakieś zwykłe ciacha z dżemiczkiem. O, a to jest rzecz, która jest zdecydowanie tańsza w Kanadzie. Tutaj kosztuje ona 3 dolary, w Dollaramie chyba kosztuje 2. A w Polsce raz zapłaciłam, znaczy Andy zapłacił za to około 35 zł. Ogółem Reese's są o wiele tańsze tutaj niż w Polsce. W Polsce to jest jeszcze rarytas, za który trzeba dużo płacić. I czekoladki. Około 2-3 dolców. M&M's za 5, ale całkiem spora paka. To też kosztuje na przykład 2 dolary w Dollaramie. Zupki instant 57 centów, 47 centów. W Dollaramie można kupić 5 zupek chińskich za dolara, czyli wychodzi jakby 20 centów za zupkę. Tu w jakichś kubeczkach.
Ogółem są taki instantowy makaron. Ceny makaronów. Gdzieś od 2 do 4 dolarów. Znowu w Dollaramie można kupić dwie paczki makaronu za $1.20. Chyba powinnam zostać jakimś, nie wiem, przedstawicielem Dollaramy. 4,5 kg ryżu za 16 dolarów. Tutaj troszkę taniej. A tutaj ile mamy? Boże, ile tu ma? 18 kg. 33,87. Dużo wcinamy ryżu z Andym, może powinniśmy zainwestować. A tutaj jakieś też takie dania na szybko. Do garnka woda, podgrzać parę minut i gotowe. O, a to jest moje ulubione. Hit kanadyjski, na pewno sobie wezmę zapas, jak będę wracała już do Polski. Fasolka, $1.50. Tutaj fasolka za dolara. Cena oleju 6,80 albo 5,50. Wiadomo co inna marka, to inna cena.